Witam wszystkich serdecznie. No i mamy już po walce Mameda z Pudzianem. Oczywiście Pudzian odklepał. Mamed wygrał. Yy, są tutaj różne spekulacje, tak? Aha, na końcu tego nagrania możecie sobie posłuchać, co powiedział Khalidov po walce. Takie kilkusekundowe nagranie, co powiedział Khalidov po walce z Pudzianem. No słuchajcie, jakby nie było, Pudzian ma siły. Ma siły i to nie mało, tak? Yy, można tutaj sobie znaleźć w internecie, jak yy, Pudzian wypowiada się na temat walki, tak? Po prostu powiedział w kilku zdaniach, słowach, tak? Że go zamurowało, że nie mógł ruszyć ręką ani nogą. Mówił, pierwszy raz w życiu mu się to zdarzyło. Słuchajcie, niektórzy też twierdzą, że walka była sprzedana, że to było, że to ustawka. Być może to tak wyglądało, ale wiadomo, no czy się wiadomo, no ci co walczą na ringach wiedzą, tak, że różne sytuacje mogą się wydarzyć, że to różnie może być. No w każdym bądź razie no, Mamed ma doświadczenie i to niemałe, a Pudzianowski też ma doświadczenie, no i ma tą siłę. I tą siłę ma, tak. Wyglądało to właśnie w ten sposób, że tak przez jakiś czas był nieruchomy, tak? I to widać ewidentnie, że faktycznie być może stracił kontrolę nad rękoma i nogami. Coś z jego psychiką może się stało z Pudziana. Nie wiem. To tylko moje spekulacje. A jak ty myślisz?
Stwierdzić, myślałem, że Mariusz jest, był, był silniejszy w tym klinczu, a ci młodzi strongmeni byli naprawdę fizycznie bardzo silni, więc wydawało mi się, może oszczędzał siły Mariusz, nie wiem, jak to.